Czy wiedziałeś, że Japonia jest krajem, w którym najwięcej osób osiąga bardzo sędziwy wiek w stosunku do swojej populacji? Tam mieszka ponad dziewięćdziesiąt tysięcy mężczyzn i kobiet, którzy przekroczyli sto lat. Tymczasem w miejscach takich jak Stany Zjednoczone tysiące obywateli wydają ogromne sumy pieniędzy na siłownie, modne diety i programy obiecujące zdrowie, które rzadko osiągają to, co Japończycy zdobywają w sposób naturalny. Pozostawać aktywnymi i cieszyć się dłuższą oczekiwaną długością życia nawet w wieku siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat. Grupa badaczy ze Szkoły Medycznej Harvarda spędziła pięć lat, badając tych superdziadków, a to, co odkryli, zmieniło wiele wcześniej przyjętych przekonań. Sekret nie sprowadzał się wyłącznie do tego, co jedli, ani nie wynikał tylko z dziedziczenia genetycznego. Klucz krył się na widoku wszystkich. Codzienna rutyna składająca się z sześciu niezwykle prostych ruchów. Te gesty nie są intensywnymi treningami, ani wyczerpującymi ćwiczeniami. Na początku specjaliści zachodni uznali je za nieistotne. Jednak dalsze badania, w tym skanowanie mózgu, ujawniły coś niezwykłego. Starsi Japończycy, którzy praktykowali te ruchy, wykazywali nawet czterdzieści procent mniej pogorszenia funkcji poznawczych niż ich rówieśnicy w innych częściach świata. Dodatkowo ich stawy pozostawały sprawne, a równowaga była porównywalna z osobami o dwadzieścia lat młodszymi. Nawet na Uniwersytecie Stanforda ta praktyka została określona jako najbardziej niedoceniany aspekt długowieczności w medycynie nowoczesnej. Dziś poznasz te sześć ruchów, zaczynając od najprostszego i kończąc na najbardziej imponującym. Badanie przeprowadzone na piętnastu tysiącach osób starszych w Japonii wykazało, że tylko pierwszy z tych ruchów wydłużył życie średnio o dodatkowe siedem lat. Ciekawostką jest to, że około dziewięćdziesiąt procent populacji amerykańskiej nawet o nim nie słyszało. Najlepsze jest to, że zajmuje zaledwie dwie minuty. Nie wymaga specjalnego sprzętu, a według neurobiologów aktywuje więcej regionów mózgu jednocześnie niż jakakolwiek inna analizowana forma aktywności fizycznej. Mając to na uwadze, przejdźmy do ruchu numer sześć. Chociaż znajduje się na końcu listy, to właśnie na tym prostym nawyku starsi Japończycy zbudowali całą bazę, która pozwala im pozostawać silnymi i pełnymi witalności dzień po dniu. Ruch numer sześć. Sztuka spokojnego chodzenia, znana w Japonii jako sampo.
Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to podstawowa praktyka, ale w kulturze japońskiej jest traktowana niemal jak tradycyjny środek leczniczy. Sampo to niezwykłe chodzenie, lecz chodzenie w pełnej świadomości, w połowie zwykłej prędkości. Większość starszych osób w Japonii praktykuje je od dwudziestu do trzydziestu minut każdego ranka, niemal zawsze przed śniadaniem. Różnica w stosunku do szybkiego chodzenia zachodniego tkwi w intencji. Nie chodzi o pokonanie większego dystansu, lecz o zsynchronizowanie ciała i umysłu przy użyciu określonego rytmu oddechowego. Wdech podczas dwóch kroków, zatrzymanie powietrza w kolejnych dwóch, a następnie powolny wydech przez cztery następne kroki. Ten rytm harmonizuje układ sercowo-naczyniowy i nerwowy, przynosząc korzyści, których szybki marsz nie daje. Nauka potwierdza tę tradycję. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zespół z Uniwersytetu w Kyoto przeanalizował trzy tysiące osób powyżej sześćdziesiątego roku życia przez dziesięć lat. Grupa praktykująca sampo codziennie wykazała sześćdziesiąt dwa procent mniej sztywności w tętnicach niż osoby, które tego nie robiły, a także znaczące spadki ciśnienia krwi, dwanaście punktów w ciśnieniu skurczowym i osiem w rozkurczowym. Powolność każdego kroku pozwala stopie na pełny kontakt z podłożem, aktywując trzydzieści trzy stawy każdej stopy. Ta stymulacja wysyła sygnały do mózgu, poprawiając równowagę i orientację przestrzenną. W ośmiotygodniowym programie starsze osoby zachodnie, które przyjęły tę technikę, zwiększyły czas utrzymania się na jednej nodze o czterdzieści pięć sekund. Aby wykonywać ją prawidłowo, stopa powinna toczyć się w trzech fazach. Pięta, łuk stopy i w końcu odbicie palcami. Wzrok utrzymuje się na odległość około dwóch metrów przed sobą. Ramiona poruszają się naturalnie i lekko, a dłonie pozostają rozluźnione. Kontrola oddechu jest kluczowa i może wymagać praktyki. Liczenie kroków w myślach pomaga utrzymać rytm. Zaleca się praktykowanie rano i unikanie bieżni. Różnorodność nawierzchni aktywuje różne mięśnie stabilizujące. Badacze z Uniwersytetu w Tokio odkryli, że osoby praktykujące sampo w przestrzeni naturalnej osiągały dwadzieścia procent większą ruchomość stawów niż ci, którzy ćwiczyli na twardych powierzchniach. Na początek zaleca się dziesięć minut dziennie, stopniowo zwiększając do trzydziestu minut po kilku tygodniach. Tym kończymy ruch numer sześć. Teraz czas przejść do praktyki, która wzmacnia i odbudowuje ciało od jego fundamentów. Ruch numer pięć. Codzienne rozciąganie, znane jako Rajio Taiso.
Każdego ranka, około szóstej trzydzieści, w japońskim publicznym radiu słychać delikatną melodię fortepianu, która oznacza początek Radio Taiso, lekkiej rutyny kalistenicznej, którą miliony Japończyków praktykują codziennie od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Nie daj się zwieść terminowi kalistenika. Ta praktyka w niczym nie przypomina zachodnich treningów. To płynna sekwencja trzynastu starannie zaprojektowanych ćwiczeń rozciągających, wykonywana w dokładnie trzy minuty i piętnaście sekund. Każdy ruch aktywuje jednocześnie kilka grup mięśniowych, utrzymując ciało w ciągłym ruchu, smarując stawy i zachowując ogólną elastyczność. Badanie przeprowadzone przez Kolegium Medyczne w Osace objęło osiem tysięcy osób powyżej sześćdziesiątego roku życia praktykujących Rajo Taiso w porównaniu z tymi, którzy tego nie robili. Wyniki były imponujące. Osoby wykonujące rutynę codziennie miały czterdzieści procent mniej upadków, pięćdziesiąt pięć procent mniej przewlekłego bólu pleców i zachowały niemal całkowitą mobilność ramion i bioder aż do wieku blisko osiemdziesięciu lat. Nauka stojąca za tymi dynamicznymi rozciągnięciami jest fascynująca. Zwiększają produkcję płynu stawowego nawet o trzydzieści procent, smarując stawy i zapobiegając sztywności oraz typowym dolegliwościom związanym ze starzeniem się. Sekwencja rozpoczyna się od delikatnego unoszenia ramion, które otwiera klatkę piersiową i poprawia oddychanie. Ramiona unoszone są przy wdechu i opuszczane przy wydechu. Następnie następują rotacje ramion, które mobilizują barki, delikatne skręty tułowia, aby utrzymać elastyczność kręgosłupa oraz boczne skłony rozciągające mięśnie międzyżebrowe. Ruchy nóg obejmują lekki marsz w miejscu i płytkie przysiady, które zachowują mobilność kolan i bioder. Cała rutyna utrzymuje stałe tempo, które nieznacznie podnosi tętno, wspierając krążenie bez nadmiernego wysiłku. Moment wykonywania jest kluczowy. Starsi Japończycy praktykują ją zaraz po przebudzeniu, przed jedzeniem lub piciem, wykorzystując naturalny szczyt hormonu wzrostu produkowanego podczas snu. Ruchy powinny być wykonywane łagodnie i płynnie. Jeśli nie możesz wykonać całej rutyny, skup się na unoszeniu ramion i skrętach tułowia, które przynoszą największe korzyści. Nawet dziś wiele firm w Japonii utrzymuje tradycję wykonywania Rajio Taiso w grupie przed rozpoczęciem pracy. Badania pokazują, że ci pracownicy mają trzydzieści procent mniej nieobecności z powodu choroby niż osoby, które nie praktykują tej rutyny. Dzięki temu przechodzimy do kolejnego ruchu, który chroni zarówno mózg, jak i ciało. Ruch numer cztery. Odpoczynek w głębokim przysiadzie, zwany Shinso Warai.
Jeśli spacerujesz po parkach lub ogrodach w Japonii, zobaczysz starsze osoby wygodnie siedzące w głębokim przysiadzie, z piętami opartymi o ziemię, rozmawiające lub dbające o rośliny. Potrafią pozostawać w tej pozycji przez dziesięć, dwadzieścia, a nawet trzydzieści minut bez dyskomfortu. Dla porównania, większość starszych osób na Zachodzie ledwo utrzymuje tę pozycję przez kilka sekund. Głęboki przysiad to naturalna pozycja człowieka, którą utraciliśmy w społeczeństwach przyzwyczajonych do krzeseł. Starsi Japończycy zachowują tę zdolność, ponieważ praktykują ją codziennie, gromadząc od dwudziestu do trzydziestu minut dziennie, podzielonych na różne momenty. Nauka potwierdza jej korzyści. Badanie przeprowadzone przez Tokijski Instytut Gerontologii Metropolitalnej śledziło pięć tysięcy osób starszych przez dwanaście lat. Ci, którzy potrafili utrzymać głęboki przysiad przez co najmniej dwie minuty, mieli siedemdziesiąt procent mniejsze ryzyko konieczności korzystania z opieki wspomagającej. Ich mobilność bioder była wystarczająca do wykonywania wszystkich codziennych czynności, zachowując niezależność średnio o dziewięć lat dłużej niż osoby, które nie mogły tego zrobić. Z punktu widzenia biomechaniki, głęboki przysiad otwiera staw biodrowy w pełnym zakresie ruchu, zachowuje elastyczność kostek, wzmacnia mięśnie dna miednicy i odciąża kręgosłup. Badacze z Harvardu zauważyli, że w kulturach, w których utrzymuje się tę pozycję, odnotowuje się nawet osiemdziesiąt procent mniej operacji wymiany stawu biodrowego oraz sześćdziesiąt procent mniej przypadków przewlekłego bólu pleców. Aby włączyć tę umiejętność, zacznij od oparcia pleców o ścianę. Ustaw stopy na szerokość barków, palce lekko na zewnątrz. Powoli schodź w dół, pozwalając, aby kolana podążały za linią stóp. Jeśli na początku nie możesz utrzymać pięt przy ziemi, użyj zwiniętego ręcznika jako podpórki. Zacznij od trzydziestu sekund i stopniowo wydłużaj czas w miarę poprawy mobilności. Pięć sesji po jednej minucie rozłożonych w ciągu dnia przynosi więcej korzyści niż jedna długa sesja. Starsze osoby w Japonii integrują tę pozycję funkcjonalnie w codzienne życie. Przyjmują przysiad podczas oczekiwania na autobus, pracy w ogrodzie czy oglądania telewizji. Za każdym razem, gdy ją przyjmujesz, wzmacniasz wzorzec ruchowy, chroniąc mobilność i zapewniając niezależność oraz stabilność na dłużej.
Następnie odkryjemy praktykę, która rekonfiguruje Twój układ nerwowy, zapewniając dziesięciolecia równowagi i stabilności ciała. Ruch numer trzy. Stanie na jednej nodze, zwane ashi. W Japonii lekarze przepisują ćwiczenie równowagi na jednej nodze z taką samą powagą jak lekarstwo. Osobom starszym powyżej sześćdziesiątego roku życia zaleca się wykonywanie tego ćwiczenia przez jedną minutę, dwa razy dziennie, jako środek zapobiegawczy chroniący kości, stawy i układ nerwowy. Praktyka ta jest nawet objęta japońskim ubezpieczeniem zdrowotnym i poparta danymi naukowymi. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Fukuoce, które śledziło dwunastu tysięcy uczestników przez piętnaście lat, ujawniło imponujące wyniki. Osoby praktykujące codziennie stanie na jednej nodze miały sześćdziesiąt osiem procent mniej złamań biodra oraz siedemdziesiąt pięć procent mniej upadków wymagających hospitalizacji. Dodatkowo skany mózgu wykazały wzrost istoty szarej w korze ruchowej i móżdżku, kluczowych obszarach dla koordynacji i równowagi. Stanie na jednej nodze wymaga tysięcy mikrokorekt na minutę. Każdy ruch wzmacnia mięśnie i układ nerwowo-mięśniowy. Proprioceptory stają się bardziej wrażliwe, układ przedsionkowy lepiej dostosowuje swoje reakcje, a wzrok szybko integruje się, podczas gdy mózg koordynuje informacje z wielu systemów. Protokół jest prosty i bezpieczny. Stań blisko ściany lub krzesła, aby się wesprzeć w razie potrzeby. Unieś stopę kilka centymetrów. Skup wzrok na stałym punkcie w odległości około trzech metrów i oddychaj normalnie. Utrzymaj pozycję przez trzydzieści sekund. Zmień nogę i powtórz. W miarę postępów możesz zamknąć oczy, aby zwiększyć wyzwanie. Zamknięcie oczu eliminuje punkt odniesienia wzrokowego, zmuszając układ przedsionkowy i proprioceptywny do intensywniejszej pracy. Wielu starszych Japończyków wykonuje to ćwiczenie nawet podczas mycia zębów, osiągając dwa minuty treningu bez dodatkowego czasu. Zaawansowani praktycy wprowadzają wariacje. Powolne obracanie głowy, unoszenie ramion nad głową lub rysowanie małych kół nogą uniesioną w górze, wyzwalając równowagę i koordynację. Klucz tkwi w stopniowym postępie. Od trzydziestu do czterdziestu pięciu sekund, następnie na lekko niestabilnych powierzchniach. Ta progresja stymuluje neuroplastyczność, zdolność mózgu do tworzenia nowych połączeń i adaptacji.
Badacze z kliniki Mayo odkryli, że czas, przez jaki osoba potrafi utrzymać się na jednej nodze, jest lepszym wskaźnikiem długowieczności niż ciśnienie krwi czy poziom cholesterolu. U osób starszych powyżej sześćdziesiątego roku życia, które potrafiły utrzymać równowagę przez trzydzieści sekund, wskaźniki śmiertelności były porównywalne z osobami o dziesięć lat młodszymi. Przygotuj się teraz na kolejny ruch, który jednocześnie wzmacnia ciało i uspokaja umysł. Ruch numer dwa. Przejścia z podłogi, znane jako seiza. Przeciętna osoba powyżej siedemdziesiątego roku życia w Japonii wstaje z podłogi i siada na niej oraz ponownie wstaje ponad dwadzieścia razy dziennie. Siadają, aby jeść, pić herbatę, oglądać telewizję lub spotykać się towarzysko. Każde takie przejście to złożony ruch całego ciała, który utrzymuje siłę, elastyczność i koordynację w sposób, którego żaden trening na siłowni nie potrafi odtworzyć. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Tsukubie obejmowało dziesięć tysięcy osób starszych i porównywało tych, którzy regularnie siadali na podłodze, z tymi, którzy korzystali wyłącznie z krzeseł. Osoby wykonujące przejścia wykazywały czterdzieści procent większą siłę nóg, pięćdziesiąt procent większą elastyczność bioder i potrafiły wstać bez pomocy nawet po dziewięćdziesiątym roku życia. Na poziomie poznawczym ich wyniki w testach mentalnych były o piętnaście procent wyższe. Planowanie ruchowe wymagane do przejścia z podłogi do pozycji stojącej aktywuje korę przedczołową, odpowiedzialną za funkcje wykonawcze. Schodzenie i wstawanie wymaga koordynacji sekwencyjnych ruchów, kontroli równowagi, regulacji siły i utrzymania świadomości przestrzennej. Każde przejście to trening mózgu, ukryty w codziennej czynności. Tradycyjna metoda zaczyna się w pozycji stojącej z nogami razem. Najpierw jedna kolano opada na podłogę, potem drugie, aż do siadania na piętach w pozycji seiza. Stamtąd możliwe jest przejście do innych pozycji. Aby wstać, proces odwraca się. Jedna noga wysuwa się do przodu w wykroku, naciska się na nią, a druga zostaje dołączona później. Choć wydaje się to proste, wymaga siły, kontroli i koordynacji. Aby rozwinąć tę umiejętność, najlepiej zacząć od przejść z pomocą, używając stołka lub poduszki jako podpórki i opierając ręce przy schodzeniu. W miarę zdobywania stabilności stopniowo zmniejszaj użycie rąk, aż przejścia będą możliwe bez pomocy. Ćwicz na dywanie lub macie, aby chronić kolana. Częstotliwość jest ważniejsza niż perfekcja. Nawet dwa lub trzy przejścia dziennie przynoszą znaczące korzyści.
Starsi Japończycy nie traktują tego jako formalnego ćwiczenia. Jest to część ich codziennego życia, nawyk, który utrzymuje wzorzec ruchowy wzmacniający ciało i umysł. Dla osób zaczynających później cierpliwość jest kluczowa. Może minąć kilka tygodni lub miesięcy, aby wykonywać przejścia płynnie, ale efekty są niezwykłe. Zdolność wstawania z podłogi bez użycia rąk jest jednym z najpewniejszych wskaźników długowieczności. Osoby, które potrafią to zrobić, żyją średnio sześć lat dłużej. Teraz dochodzimy do ruchu, na który wszyscy czekali. Króla wszystkich ćwiczeń, zdolnego przemienić twoje ciało i mózg. Ruch numer jeden. Obrót z ręcznikiem, znany w Japonii jako Tanui Hibiki. To ćwiczenie zrewolucjonizowało to, co badacze uważali za wiedzę o starzeniu się i aktywności fizycznej. Wystarczy ręcznik, ale stulatkowie w Japonii uważają go za klucz do swojej witalności i długowieczności. Technika polega na trzymaniu ręcznika obiema rękami, z wyprostowanymi ramionami przed ciałem i wykonywaniu obrotu, który wywołuje izometryczne napięcie całego organizmu. Ten ruch aktywuje włókna mięśniowe, które pozostają nieaktywne w prawie wszystkich konwencjonalnych ćwiczeniach. Gdy badacze z Uniwersytetu Taku umieścili elektrody na uczestnikach praktykujących Tanui Hibiki, zauważyli aktywację mięśni w nieoczekiwanych obszarach, głębokich stabilizatorów kręgosłupa, mięśni wewnętrznych stóp, a nawet niektórych mięśni twarzy. Badanie, które śledziło piętnaście tysięcy starszych Japończyków przez dwadzieścia lat, wykazało, że osoby praktykujące Tanui Hibiki zaledwie dwie minuty dziennie żyły średnio siedem lat dłużej niż osoby, które tego nie robiły. Ich siła uchwytu pozostała funkcjonalna do około dziewięćdziesiątego drugiego roku życia, a gęstość kości była porównywalna do osób o dwadzieścia lat młodszych. Skanowanie mózgu ujawniło, że wymagana koordynacja bilateralna aktywuje obie półkule mózgowe, tworząc nowe połączenia. Przekłada się to na poprawę pamięci, szybsze czasy reakcji oraz znaczną redukcję występowania demencji. Podstawowa technika polega na trzymaniu ręcznika poziomo na wysokości ramion, z rękami rozstawionymi na około czterdzieści pięć centymetrów. Wytwarza się napięcie, ciągnąc ręcznik, następnie powoli obraca tułów w prawo, nie ruszając biodrami. Utrzymuje trzy sekundy i powtarza w lewo. Stałe napięcie działa jako własny opór, aktywując każdy mięsień stabilizujący. Oddychanie powinno być kontrolowane. Wdech przy powrocie do centrum, wydech przy obrocie.
Tanui Hibiki jest elastyczny. Początkujący mogą stosować niewielkie napięcie i krótkie obroty. Zaawansowani mogą wytwarzać duże napięcie i głębokie rotacje. Można go wykonywać nawet w pozycji siedzącej lub leżącej, zachowując podstawowe zasady. Napięcie, kontrola ruchu i koordynacja z oddechem. Naukowe wyjaśnienie tkwi w miochinach, białkach uwalnianych podczas izometrycznych skurczów, które zmniejszają stan zapalny, poprawiają wrażliwość na insulinę i sprzyjają powstawaniu nowych neuronów. Tanui Hibiki wytwarza więcej miochin na minutę niż jakiekolwiek inne badane ćwiczenie. Moment wykonywania wzmacnia jego efekty. Rano aktywuje układ nerwowy i przygotowuje ciało, a wieczorem wspomaga regenerację i poprawia jakość snu. Wystarczy jedna minuta rano i jedna wieczorem. Nie wymaga specjalnego sprzętu ani siłowni, a działa na każdy system ciała głębiej niż godziny konwencjonalnego treningu. Prawdziwa rewolucja nie polega na nowych technologiach ani cudownych suplementach, lecz na uznaniu mądrości ruchów, które starsi Japończycy praktykują od pokoleń. Te sześć ruchów to nie są proste, izolowane ćwiczenia. W rzeczywistości tworzą integralny system utrzymania funkcjonalności ciała przez całe życie. Wzmacniają siłę, elastyczność, równowagę, koordynację i zdrowie neurologiczne jednocześnie. Nie wymagają specjalnego sprzętu, odzieży sportowej, ani wyznaczania osobnego czasu na ćwiczenia. W naturalny sposób wplatają się w codzienną rutynę, stając się nawykiem tak automatycznym jak oddychanie. Dowody naukowe są przekonujące. Osoby, które utrzymują te wzorce ruchowe, starzeją się inaczej niż ci, którzy tego nie robią. Zachowują niezależność, utrzymują funkcje poznawcze i w pełni cieszą się ostatnimi latami życia, zamiast jedynie je przetrwać. Decyzja należy do ciebie. Możesz podążać za zachodnimi paradygmatami, które traktują starzenie się jako chorobę do zwalczania, albo przyjąć te proste ruchy, które postrzegają starzenie się jako naturalny proces, przez który warto przechodzić z gracją i witalnością. Japonia pokazała nam drogę, a nauka potwierdziła jej skuteczność. Pytanie brzmi, zaczniesz dziś, czy poczekasz do jutra, aby zmienić sposób, w jaki się starzejesz? Chcemy teraz poznać Twoją opinię. Który z tych ruchów uważasz, że pomógłby Ci najbardziej w tym momencie? Czy próbowałeś wcześniej któregoś z tych japońskich nawyków? Czy zauważyłeś zmiany w sile, równowadze lub ogólnym samopoczuciu? Podziel się swoim doświadczeniem i komentarzami. Uwielbiamy Cię czytać i towarzyszyć Ci w drodze ku silniejszemu, bardziej zrównoważonemu i pełnemu życiu.